Będziemy oglądać preparat barwiony metodą prostą negatywną pod imersją. Żeby móc obejrzeć preparat pod imersją, korzystamy z olejku z drzewa cedrowego, zwanego olejkiem imersyjnym. Żeby preparat przygotować do obserwacji mikroskopowych, na środek preparatu lub też w takim miejscu, w którym widzimy, że znajduje się wyraźny rozmaz, nanosimy kroplę olejku. Kropla to jest tyle, niezbyt dużo olejku, tak aby nie utopić tego preparatu. Następnie ustawiamy preparat na stoliku, tutaj między ząbkami tego stolika. Dalej, za pomocą pokrętła znajdującego się pod stolikiem przestawiamy preparat tak, aby kropla olejku imersyjnego znalazła się bezpośrednio pod obiektywem imersyjnym. Obiektyw imersyjny to jest ten, który powiększa stukrotnie, na nim również jest napisane słowo oil, jak olejek. Ustawiamy obiektyw imersyjny w osi optycznej mikroskopu. To znaczy, że gdy obiektyw będzie ustawiony, usłyszymy delikatne kliknięcie. Obiektyw jest ustawiony. Następnie za pomocą śruby makrometrycznej podnosimy preparat do góry, tak aby zanurzyć obiektyw w olejku. Zanurzamy. Kondensor, czyli element, który znajduje się bezpośrednio pod stolikiem i służy nam do skupiania światła, podnosimy maksymalnie do góry, tak aby dotykał preparatu. Dopiero teraz zapalamy światło. Gdy mamy zapalone światło, możemy przystąpić do ustawiania naszego obrazu. Patrząc do obydwu okularów, kręcimy najpierw śrubą makrometryczną, po to, aby ustawić zarys obrazu. W przypadku preparatu barwionego metodą negatywną spodziewamy się zarysu czarnego, ciemnoszarego, szarego. Gdy ten zarys już widzimy, widzicie Państwo, ja przestawiam śrubą makrometryczną stolik mikroskopu, ale nawet kręcąc niewiele, ten stolik dość mocno się przesuwa.
Gdy widzę zarys, przy pomocy śruby mikrometrycznej, tej małej, ustawiam ostrość. Śruba mikrometryczna w trakcie ustawiania preparatu nie może przekręcić się o więcej niż o 360 stopni, czyli więcej niż jeden pełen obrót. Preparat już mam ustawiony i w tym momencie mogę przejść do obserwacji, próbując podsumować, czy widzę bakterie kuliste, cylindryczne, w jakim one występują układzie. Pod stolikiem mikroskopu także znajduje się pokrętło, które służy mi do przestawiania pola widzenia. Jeżeli nie jestem zadowolona z tego, co obecnie widzę, mogę poszukać innego pola widzenia dzięki temu pokrętłu, które znajduje się pod spodem stolika.